Cześć wszystkim! Dziś jest dzień, który rozpoczyna sezon na siewy. Ja będę siać um, różnego rodzaju warzywa. Zobaczymy, może i też kwiaty, bo myślę, że już każdy z Was, tak jak i ja, nie mógł się na to doczekać. Sezon zacznę od siewu selera. Jest to mm, seler Makar. Bardzo fajnie mi się sprawdził w zeszłym sezonie, w związku z tym i dziś, i w tym roku będę chciała go mieć na swoich, na swoich um, grządkach. Bardzo fajnie się przechowuje. Bardzo piękne dał mi um, owoce w postaci tego takiego potężnego korzenia, więc zacznę w związku z tym, że on potrzebuje dużo czasu na to, żeby sobie, żeby się rozwinąć. To będzie pierwszą, właśnie pierwszym warzywem, które wysieję. Opakowanie jest gdzieś już tam mocno zniszczone, ponieważ nie jest najnowsze, ale ważne, że owoce w środku są, że nasiona w środku są takie jak trzeba. Mamy od poniedziałku, czyli od szóstego lutego aż do niedzieli świetny czas na wysiewy, więc ja postanowiłam, że na każdy dzień pokażę Wam, co będę siać. Dziś zaczynamy właśnie od selera korzeniowego, a jutro będą i w, i w kolejnych dniach następne rośliny. Zobaczcie, ja już mam przygotowane taką tutaj miseczkę z wilgotnym podłożem. Delikatnie tylko tutaj obsieję tym właśnie selerem i nie będę już niczym okrywać, bo nie ma takiej potrzeby. Jeżeli chodzi o seler, jest, jest na tyle maleńkie są te ziarna, że okrywanie ich nie jest konieczne. Także tak to wygląda. Ciekawa jestem, jak to jest u Was, czy Wy już ruszyliście z siewami, czy dopiero będziecie to robić. Dajcie mi znać w komentarzu i widzimy się jutro w kolejnym filmiku.